Dzień dobry, nazywam się Albert Świdziński, witamy w Strategy and Future. To jest odcinek pilotażowy nowej serii, którą będziemy wprowadzać na, na naszej stronie, a która będzie podsumowaniem e, tego, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu. Będzie mówioną wersją Weekly Brief, po części czytaną, po części mówioną. Nie wiem do końca jeszcze, jaki kształt, jaki format powinien przyjąć ten produkt, czy te moje nagrania, nie lubię słowa produkt, jest sztuczne, ale byłbym bardzo wdzięczny za feedback Państwa. Nie wiem nawet, czy opublikujemy go na stronie, czy tylko dla, dla grupy facebookowej naszej, ale będę bardzo wdzięczny za jakąś, jakieś obserwacje zwrotne. W każdym razie zacznijmy może od Chin, które zmagają się z, tak to się wydaje przynajmniej, bo nie mam oficjalnych informacji na ten temat, ale wydaje się, że zmagają się z poważną falą zachorowań na COVID. Ma to miejsce oczywiście ze zdjęciem niedawnym, na początku grudnia przez H R L większości obostrzeń pandemicznych. Um, formalnie nie wiemy, znaczy formalnie według danych Chińskiej Republiki Ludowej na COVID pomiędzy siódmym a dwudziestym trzecim grudnia zmarło zaledwie siedem osób. Natomiast wydaje się, że informacje te są stosunkowo optymistyczne, tak delikatnie mówiąc, bowiem z informacji nieoficjalnych, z komentarzy na chińskich mediach społecznościowych wyłania się jednak zupełnie inny obraz sytuacji pandemicznej w państwie środka. Mówi się na przykład o tym, że chińskie domy pogrzebowe mają problemy z nadmiarowymi zgonami, nie, nie, jest, nie są w stanie obsłużyć popytu. Po chińskim internecie krąży P D F, który ma być raportem Państwowej Komisji Zdrowia Chin, w którym stwierdza się, że w pierwszych dwudziestu dniach grudnia prawie dwieście pięćdziesiąt milionów Chińczyków mogło zarazić się wirusem. Być może nawet jednego dnia doszło do trzydziestu siedmiu milionów zakażeń. Wiemy również, że kwitnie czarny rynek dotyczący medykamentów w Chinach, które, które wymiotło z aptek. Nasz człowiek w Chinach mówi na przykład, że blister ośmiu sztuk Panadolu ma kosztować dwieście juanów obecnie. Nie są również dostępne testy antygenowe. Również dlatego, że chińskie władze zaprzestały właściwie testowania na obecność koronawirusa i negatywne wyniki testu nie są już potrzebne do, do korzystania na przykład z komunikacji publicznej. W oficjalnych komunikatach Pekin czy usankcjonowane media chińskie mówią, że to, co obecnie się dzieje, to końcowa fala zarażeń na COVID, po której powróci normalność do wiosny. Być może tak właśnie będzie, natomiast pamiętajmy, że Chiny w pewnym sensie stały się ofiarą własnego sukcesu, bowiem skuteczne ograniczenie rozprzestrzeniania się pandemii podczas pierwszego półtora roku jej trwania, nawet dwóch lat jej trwania, mogło sprawić, że chińskie społeczeństwo nie zdołało wykształcić, wykształcić odporności stadnej. To z kolei sprawia, że nawet ekspozycja na omikron, a więc wariant wirusa uznawany za mniej zjadliwy, może powodować poważniejsze niż w innych krajach powikłania i wyższą śmiertelność. E, obawy o konsekwencje zdrowotne pandemii są szczególnie istotne, dlatego że spora część starszej populacji Chin, ludzi po siedemdziesiątce, po osiemdziesiątce, uniknęła szczepienia. Na pewno jest to wyższy procent, niższy procent wyszczepienia niż w przypadku młodszych grup wiekowych. Sytuacja covidowa w Chinach, abstrahując od możliwego przeciążenia systemu opieki zdrowotnej, będzie miała również wpływ na stan tamtejszej, tamtejszej, ale też globalnej gospodarki. Nie będzie więc mowy, przynajmniej w perspektywie krótkoterminowej, o znaczącym wzroście popytu, produkcji i konsumpcji w Chinach. Przede wszystkim dlatego, że Chiny będą musiały zmagać się z problemami z siłą roboczą, która nie będzie w stanie powrócić do pracy. W tym kontekście w Weekly Briefie cytujemy wypowiedź prezesa jednej z fabryk w Chinach, fabryk mikroprocesorów, który stwierdza, że w ostatni piątek dwadzieścia procent jego pracowników przyszło do pracy, a reszta wzięła zwolnienie lekarskie. Sytuacja pandemiczna w Chinach odbije się oczywiście również na globalnej gospodarce. Po pierwsze dlatego, że um, będą problemy z produkcją, dalsze problemy z produkcją przemysłową w Chinach, ale również dlatego, i to jest jakby z drugiej strony, e, fakt, że Chiny nie powrócą do, aktyw- do pełnej aktywności gospodarczej zbyt szybko, wpłynie na to, że ograniczona zostanie presja inflacyjna w reszcie krajów świata. A to dlatego, że chińska gospodarka nie będzie skokowo zwiększała swego zapotrzebowania na surowce naturalne i energię. A pamiętajmy, że to właśnie rosnące ceny energii były, czy dalej są uznawane za jedną z przyczyn wzrostu, gwałtownego wzrostu inflacji na świecie. W ostatnim Weekly Brief wspominaliśmy również o wypowiedzi Emmanuela Macrona, który w ostatnią środę w rozmowie z dziennikarzami trzech redakcji The Wall Street Journal, Le Monde oraz An-Nahar wypowiedział się na temat tego, jak jego zdaniem powinna wyglądać sytuacja, czy powinny przebiegać rokowania pokojowe w sprawie wojny na Ukrainie, kiedy w końcu się rozpoczną. Zdaniem Macrona państwa Zachodu będą musiały się wtedy pochylić nad kluczową kwestią, którą jest wyrażana przez Władimira Putina obawa związana z obecnością NATO u granic Rosji oraz rozmieszczeniem przez Sojusz uzbrojenia, które może jego krajowi zagrozić, krajowi Władimira Putina, rzecz jasna.
W związku z tym Macron jest zdania, że w ramach jakiegoś porozumienia pokojowego, które miałoby zostać zawarte w bliżej nieokreślonej przyszłości, nie tylko Ukraina, ale również Rosja miałaby otrzymać gwarancję bezpieczeństwa, a że Macron wspominał wcześniej o rozszerzeniu NATO i obecności na terytorium krajów wschodniej flanki NATO, jak można się domyślać, broni, którą Rosja uznaje za zagrożenie, no to wygląda na to, że w opinii Emmanuela Macrona gwarancje te powinny obejmować, czy powinny być obietnicą, że tego rodzaju systemu uzbrojenia na wschodniej flance NATO rozmieszczane nie będą. Jak widać, Emmanuelowi Macronowi dość łatwo przychodzi szafowanie bezpieczeństwem krajów Międzymorza, co zresztą z jego perspektywy jest zrozumiałe. Co również interesujące, Macron po raz kolejny opowiedział się za zwiększeniem stopnia niezależności strategicznej, w tym wymiarze obronnym i technologicznym, jak to ujął, Europy, również od Stanów Zjednoczonych. Um, po raz kolejny to w żaden sposób nie jest nowa wypowiedź, jeżeli chodzi o Emmanuela Macrona. Takie padały z jego ust wielokrotnie, padały również podobne formulacje z ust kanclerza Niemiec Olafa Scholza. Roztaczana przez nich wizja nowego porządku w Europie i jej suwerenności strategicznej jest jednak jasnawo, jaskrawo sprzeczna z interesami Rzeczypospolitej. Oczywiście Emmanuel Macron ma, jak każdy inny, pełne prawo snuć własne wizje, nie tylko w zakresie polityki bezpieczeństwa, ale też na przykład botaniki czy futbolu. Warto natomiast pamiętać, że Francja nie posiada żadnej realnej siły sprawczej w Europie Środkowo-Wschodniej. Decyzja o tym, czy wojna będzie trwać dalej, zostanie podjęta przez państwa, których wola polityczna definiuje trajektorię wojny. A więc przede wszystkim przez strony konfliktu, czyli Ukrainę oraz Rosję, ale też przez państwa, bez których nie będzie ona mogła być kontynuowana, a więc przez Polskę i Stany Zjednoczone. Pozostając w temacie suwerenności strategicznej Europy i tarć na linii Europa-Stany Zjednoczone, warto wspomnieć o poniedziałkowym wspólnym oświadczeniu ministrów finansów Francji Bruno Le Maire oraz niemieckiego ministra gospodarki Roberta Habecka, którzy oświadczyli, że we wspólnym interesie Unii Europejskiej i U S A jest niezwykły, niezwłoczne wypracowanie wspólnego stanowiska w zakresie sporu dotyczącego amerykańskich subsydiów ustanowionych na podstawie Inflation Reduction Act. W przekonaniu Habecka i Le Maire miałoby to oznaczać objęcie europejskich firm tymi samymi przywilejami, na podstawie, na podstawie których z subsydiów korzystać będą podmioty amerykańskie, meksykańskie i kanadyjskie.
Co warto odnotować, to pewien smaczek. Zdaniem ministrów jest szczególnie ważne, żeby negocjacje zakończyły w tej sprawie zakończyły się pozytywnie. Mają one bowiem miejsce w momencie, gdy trwa ufna współpraca w celu odparcia rosyjskiej agresji na Ukrainie. Można się domyślać, że szanowni ministrowie sugerują w ten sposób, że ta ufna współpraca może ucierpieć, jeżeli Waszyngton nie uzna za stosowne wziąć pod uwagę apeli Francji i Niemiec. Jeżeli zaś Stany nie zdecydują się wyjść naprzeciw propozycjom Europejczyków, to ci poszukają agresywnej odpowiedzi na Inflation Reduction Act. Tak właśnie ujęli to Le Maire i Habeck. O tym, dlaczego Europejczycy przywiązują tak dużą wagę do amerykańskich subsydiów i grożą w pewnym sensie wojną handlową ze Stanami Zjednoczonymi, tłumaczy to fakt, czy tłumaczy to wypowiedź prezesa szwedzko-szwajcarskiej korporacji, korporacji A B B, który ostrzegł, że ponieważ Stany Zjednoczone oferują marchewkę jedynie firmom inwestującym w Stanach, to prawdopodobne jest, że to właśnie tam europejskie firmy będą alokować swój kapitał. A jeżeli Europa nie zareaguje jakoś na Inflation Reduction Act, to czekają ją poważne problemy. Skoro zaś europejskiej, o europejskiej gospodarce mowa, to warto też wspomnieć o informacjach, które pojawiły się w ubiegłym tygodniu i zostały opublikowane przez Financial Times. Zdaniem tego właśnie czasopisma e, tajwański producent mikroprocesorów T S M C prowadzi zaawansowane negocjacje dotyczące możliwego powstania w Europie pierwszej należącej do tej fabryki mikrochipów. Um, według informacji Financial Times w przyszłym roku do Niemiec na konsultacje z władzami centralnymi udać się ma kolejna delegacja Tajwańczyków. W przypadku, gdy dostanie ów plan inwestycyjny zielone światło, jego realizacja ma się rozpocząć już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Um, tu, z tego miejsca warto również wspomnieć, że budowę swojej fabryki mikroprocesorów, mikrochipów, swojego fabu, planuje również amerykański Intel. Miałaby ona powstać w Magdeburgu. Wspomnienie T S M C, a więc firmy tajwańskiej, pozwala nam z kolei płynnie przejść do tego, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu w Azji. I tu niezaprzeczalnie najistotniejszą informacją obok kowida w Chinach jest fakt, że Japonia już formalnie dokonała zwrotu o sto osiemdziesiąt stopni w swojej polityce bezpieczeństwa, de facto rozpoczynając proces remilitaryzacji. Otóż w ubiegły piątek rząd premiera Fumio Kishidy opublikował nowe edycje dwóch dokumentów strategicznych: Narodowej Strategii Bezpieczeństwa i Narodowej Strategii Obronnej. I jak ujął to redaktor Marek Stefan z Układu Sił, treść tych dokumentów pokazuje, że postulują one wprowadzenie prawdziwej Zeitenwende w wykonaniu Japonii, innej od tej niemieckiej Zeitenwende, która na razie wygląda na inicjatywę fikcyjną i tylko tytularną.
Zapisy japońskich dokumentów strategicznych dopuszczają między innymi możliwość przeprowadzenia przez ten kraj wyprzedzających ataków na państwa, które planować mają ataki na nią lub na jej sojuszników. W ramach zdobywania zdolności ofensywnych umożliwiających przeprowadzenie tego rodzaju uderzeń, Tokio planuje wydać ponad dwa przecinek cztery miliarda, dwa przecinek cztery miliarda dolarów na pozyskanie od U S A około pięciuset rakiet manewrujących Tomahawk i przystosowanie ich do odpalania z pokładów swoich okrętów. Łącznie Japonia wyda na zdolności standoff aż trzydzieści siedem i pół miliarda dolarów. Zdolności standoff to oczywiście zdolności do rażenia celów ze znacznej odległości. No i jest to zdolność stricte ofensywna. Budżet obronny Japon- Japonii wzrośnie do poziomu dwóch procent P K B. To jest finalna estymacja, która nie dotyczy roku najbliższego albo dwóch najbliższych lat, ale, ale kolejnych. Oznacza to, że finalnie budżet japońskiego O M O N u wynosić będzie około siedemdziesiąt trzy miliardy dolarów rocznie. Kończy się tym samym niemal pięćdziesięcioletni okres, w którym wydatki na obronność Japonii utrzymywane były na poziomie najwyżej jednego procenta produktu krajowego brutto. W najbliższych pięciu latach Tokio przeznaczyć ma na obronność łącznie czterysta dwadzieścia sześć przecinek sześć miliarda dolarów, a tym samym Tokio stanie się trzecim po Stanach Zjednoczonych i Chinach posiadaczem największego budżetu obronnego na świecie. Uzasadnieniem tych posunięć jest rzecz jasna zagrożenie emanujące ze strony Chin. Te zostały opisane w wyżej wymienionych dokumentach jako bezprecedensowe i największe wyzwanie dla bezpieczeństwa Japonii. Rosja z kolei została scharakteryzowana jako poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa. W tym kontekście wymieniane jest rozmieszczenie przez Kreml systemów uzbrojenia na Wyspach Kurylskich oraz coraz bliższa współpraca Moskwy z Pekinem. Sytuacja Japonii w wymiarze bezpieczeństwa jest najtrudniejsza i najbardziej skomplikowana od końca drugiej wojny światowej, konkludują autorzy dokumentów, zapewniając jednocześnie, że celem polityki Tokio nie jest stanie się potęgą militarną. Nie miejmy jednak żadnych wątpliwości. Remilitaryzacja Japonii rozpoczęła się już nie tylko de facto, ale i de jure. Pivot w polityce bezpieczeństwa nie był jednak jedynym dokonanym w ostatnim czasie przez Japonię. W czwartek tamtejszy rząd podjął decyzję o ponownym uruchomieniu znajdujących się w tym kraju elektrowni jądrowych. Pamiętajmy, że z korzystania z nich Tokio zrezygnowało w ogromnej większości w następstwie awarii, do której doszło w Fukushimie. Planów zakłada nie tylko ponowne uruchomienie już istniejących reaktorów, ale też utworzenie nowych, które docelowo mają zastąpić te już istniejące.
Gwoli przypomnienia, przed awarią elektrowni w Fukushimie około trzydzieści procent energii zapewniały Japonii pięćdziesiąt cztery reaktory. Obecnie w użyciu znajduje się jedynie dziewięć z nich. Kończąc, chciałbym jeszcze wspomnieć o środowej wizycie prezydenta Ukrainy Władimira Zełenskiego w Waszyngtonie. Warto dodać, że była to jego pierwsza wizyta zagraniczna od momentu wybuchu wojny. W trakcie swojej wizyty w Stanach Zjednoczonych wygłosił on przemowę przed połączonymi izbami Kongresu oraz spotkał się z prezydentem Bidenem. W wizycie towarzyszyli mu również minister spraw zagranicznych Ukrainy oraz doradca prezydenta Andriy Jermak. Ze strony amerykańskiej z kolei podczas rozmów obecni byli sekretarz stanu Antony Blinken, sekretarz obrony U S A Lloyd Austin oraz doradca prezydenta U S A do spraw bezpieczeństwa narodowego Jake Sullivan. W momencie lądowania prezydenta Zełenskiego w Waszyngtonie Pentagon ogłosił kolejną transzę pomocy wojskowej dla Ukrainy, która warta ma być jeden przecinek osiemdziesiąt pięć miliarda dolarów. Na pierwszym miejscu owej listy, co zresztą było tematem szeroko omawianym przez media już przez ostatnich parę dni, znalazła się bateria rakiet Patriot. I chociaż przekazanie pojedynczej baterii, czyli z tego co pamiętam ośmiu wyrzutni, tego rodzaju systemu obrony powietrznej nie wpłynie na sytuację strategiczną Stanów Zjednoczonych, Stan, Ukrainy, ale jest to mimo wszystko decyzja symboliczna, taka jak chociażby ta podjęta wcześniej na temat na, na początku lata, e, która dotyczyła przekazania Ukrainie pierwszego systemu HIMARS. Mówiąc o decyzjach przełomowych i o kontroli eskalacji, warto również wspomnieć o wypowiedzi Joe Bidena, której udzielił podczas wspólnej konferencji prasowej e, zorganizowanej wraz z Zełenskim. E, Został on wówczas napisany, zapytany o możliwe przekazanie Ukrainie rakiet ATACMS, które właśnie są wykorzystywane przez system HIMARS, a które mają zdolność rażenia celów do trzystu kilometrów. W odpowiedzi na to pytanie prezydent Biden stwierdził, że ważne jest, aby istniał cały sojusz państw wspierających Ukrainę. Z tego z kolei powodu Waszyngton nie może zdecydować o tym, aby wysłać sprzęt diame- o diametralnie różnej charakterystyce od tego, który jest już obecnie dostępny na linii frontu. Jak zauważył prezydent U S A, wysłanie tego rodzaju sprzętu, w tym właśnie rakiet ATACMS, mogłoby oznaczać rozłam NATO i Unii Europejskiej. W ostatnim Weekly Brief pisaliśmy również o niedawnej wypowiedzi Katherine Tai, czyli przedstawiciel U S A do spraw handlu, która dość po grubiańsku zbeształa Światową Organizację Handlu, kiedy ta wydała decyzję niekorzystną dla U S A w sprawie ceł nałożonych na aluminium i żelazo i stal, które Stany Zjednoczone nałożyły na, między innymi na Europejczyków jeszcze za Donalda Trumpa, ale które cały czas funkcjonują. Otóż Katherine Tai stwierdziła, że W T O chodzi, jest na cienkim lodzie i powinno powstrzymać się od samodzielnego decydowania o tym, co jest, a co nie jest w interesie bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych. To właśnie powołując się na bezpieczeństwo narodowe Stany Zjednoczone nałożyły wówczas te sankcje. Warto powiadowa-, warto w tym miejscu wspomnieć, że to również powołując się na bezpieczeństwo narodowe Stany Zjednoczone nałożyły sankcje czy ograniczenia eksportowe na sprzęt wykorzystywany do produkcji mikroprocesorów do Chin. Komentując wypowiedzi Tai, Bernd Lange, który jest przewodniczącym Komisji do Spraw Handlu Międzynarodowego Parlamentu Europejskiego, stwierdził, że są one niewyobrażalne. Po raz kolejny to pokazuje napięcia, które coraz bardziej się zarysowują w relacjach handlowych pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Europą i coraz bardziej rozbieżne interesy ekonomiczne tych dwóch ośrodków siły. W ostatnim Weekly Brief wspomnieliśmy również o zmianie polityki dotyczącej rentowności obligacji przez Bank of Japan, które zostało zinterpretowane czy zostało przyjęte z dużym zaskoczeniem przez resztę komentatorów rynków międzynarodowych. Może ono być zapowiedzią początku podnoszenia przez Japonię stóp procentowych. Mówiliśmy też o ustalonych w poniedziałek dziewiętnastego grudnia limitów cenowych na pozyskiwany przez Rosję gaz yy, przez państwa Unii Europejskiej. Stwierdźmy na razie tylko, że górny limit cen na ten surowiec oscylować ma w granicach stu osiemdziesięciu euro za megawattogodzinę, podczas gdy obecnie cena e, gazu na europejskich giełdach wynosi około stu piętnastu euro za megawattogodzinę. Porozumienie to jest ponadto obarczone szeregiem, szeregiem klauzul, które w znacznym stopniu kastrują jego si-, kastrują je i minimalizują jego siłę. Co wydarzyło się w Rosji, pisaliśmy o tym, co wydarzyło się na Białorusi w kontekście możliwego czy sugerowanego chociażby przez Załużnego możliwego przeprowadzenia kolejnego ataku na Kijów, który po raz kolejny wychodził z Białorusi. Jeżeli chcielibyście się Państwo dowiedzieć więcej na temat wszystkich tych wydarzeń, zachęcamy do lektury Weekly Brief, które dostępne jest jak zawsze na stronie strategy and future kropka org. Dziękuję.